Cześć wszystkim, Angel six six six, tester gier i dziś przed wami gra eighties Overdrive. W grze, słuchajcie, e, jak wspomniałem, e, albo nie, e, najwyżej się powtórzę, macie osiemnaście piosenek, możecie sobie je zmieniać, e, jedynka bądź trójka. E, co e, natomiast w samej grze mi się nie podoba? E, przeciwnicy, którzy jeżdżą, e, nie wystawiają migaczu, nie używają czegoś takiego. Więc tak naprawdę może się zdarzyć, że w momencie, kiedy ich wymijacie, tak jak ja teraz, o, po prostu nagle zajeżdżają wam drogę, nie patrząc kompletnie, że jedziecie. No jest to kaszana straszna. E, I zarazem to, co mnie strasznie wkurzało na początku, bo jeżeli nie macie zupgrade'owanej fury, to płacicie tonę siana za naprawę tej fury. Więc każde uderzenie to jest dwa do trzech procent, to, i to jest naprawdę dużo. Bo jednym z pierwszych osiągnięć, które pozdobywałem w tej grze, było wydanie dziesięciu koła na naprawę auta, a przy tym wydanie dziesięciu tysięcy na paliwo, e, które też jest jednym z osiągnięć, e, no to jest naprawdę e, trudne. E, co wam mogę jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, dwa tryby gry. Kariera, główny tryb, trzydzieści sześć wyścigów plus wyścig finałowy. E, niestety czasami się uda zepchnąć, czasami samemu się zostaje zepchniętym, tak jak widzieliście, no trudno bywa. Nie w każdym wyścigu się pojawia policja. Wyścigi mają różne e, dystanse. Ja akurat wam pokazuję wyłącznie krótkie, po to, żeby wam pokazać tak naprawdę loka-, lokalizację jej fury. E, żebyście sobie mogli pooglądać i przekonać się, dlaczego ta gra jest po prostu zajebista. E, pomimo tego, że na nią troszkę narzekałem, ale o tym jeszcze za chwilkę. No więc słuchajcie, lecimy. E, co ważne, żebyście wiedzieli, nie ruszamy w tej grze mając wciśnięty gaz, bo koła nam wtedy buksują i jest dupa blada, czyli tracimy. A zwłaszcza jeśli nie macie na maksa zupgrade'owanej fury, e, no to przeciwnicy wam odjeżdżają jak chcą. Mm, I w tej grze trzeba upgrade'ować fury, żeby mieć ją wykokszoną, bo inaczej pod koniec gry no po prostu za Chiny sobie nie poradzicie. Boss jest specyficzny, trudny, jest to pewne wyzwanie, ale jest na niego bardzo prosta metoda. Chciałem nagrać z tego przejścia bossa poradnik, natomiast po przejściu bossa niestety ten wyścig znika i nie da się go już powtórzyć, więc poradnika nie zrobię, bo mi się nie chce drugi raz tej gry przechodzić. Słuchajcie, no giera kosztuje trzy dychy w regularnej cenie.
Można ją naturalnie dorwać e, taniej i warto poczekać na e, przecenę. Zawsze do tego zachęcam. No sorry, nawet pomimo, że to jest polska gra, e, ale siano zawsze fajnie mieć, nie tylko w portfelu Steam, ale też we własnym. E, więc skoro można kupić tytuł taniej, no to mm, czemu by tego nie robić? Em, co w sumie... O, a to niespodzianka. No i teraz mnie właśnie wyprzedzili. E, ale słuchajcie, co tutaj jest? Żeby wymaksować furę, nie tylko trzeba kupić e, tam akcelerację, zderzaki i ten trzeci parametr, nie pamiętam jaki, ale też musicie wiedzieć, że trzeba kupić e, nitro, które wygląda tak. Jest konkretne przyspieszenie. Natomiast nitro, słuchajcie, nie musicie kupować za każdym razem, jak je zużyjecie. Ważne jest to, że nitro się odnawia po każdym wyścigu, czyli raz płacicie pięćset i macie co wyścig nitro w danym e, aucie dostępne. Jak dla mnie w porządku interes. Druga rzecz to jest radar, który e, się kupuje. Ja osobiście uważam to za kompletnie bez sensu, bo policja jest bardzo prosta w tej grze do objechania, chociaż upierdliwa, jak wspomniałem, tak jak byłaby tylko taka trasa z trzema pasami. Natomiast tak naprawdę to są tylko momenty na pewnych trasach, chyba tylko takie dwie były, przy których naprawdę leciały już różne, no wiecie, <clears throat> no, bo nerwy człowiekowi puszczały i już szlak mnie, że tak powiem, trafiał. Ale generalnie. A, dobra, jeszcze jedna rzecz z tych minusów. Ta emoti ikonka, którą pokazał mój przeciwnik, który przede mną tam spiernicza, którego zaraz połknę. O, właśnie, <laughs> ha, ha, ha. No więc e, zacząłem wam przed chwilą mówić o tych emoti ikonach. E, są na maksa wpierdzielające, bo e, jak jest trasa mm, i tuż przed własnym nosem e, wam przeciwnik wyświetli taką emoti ikonę, której za cholerę nie możecie wyłączyć, no to jest wtopa. A z przeciwnikami możecie robić tak. Fajne, nie? Takie zepchnięcie, ale uważajcie spokojnie, odwdzięczają się wam. Ja osobiście tak nieraz spierniczałem policji. Wykorzystywałem ten e, środkowy pas do tego, żeby uciec. No jak widzicie, ucieczka przed policją jest po prostu cholernie banalna na szerokich trasach.
E, także nie jest to jakieś, uważam, wielkie wyzwanie. Natomiast, no dobra, jeszcze jeden mały minus. Dlaczego kuźwa w tej grze policja goni tylko nas jako graczy, nie goni innych przeciwników uczestniczących w wyścigu, ani tym bardziej tak zwanych N P C-ów, których teraz sobie mijam. Kilka jest tych aut, słuchajcie, które można sobie mijać. Jest Jeepek, jest taki stary Fiat pięćset, o Polonezie wam mówiłem, jest ciężarówka, jest jakiś amerykański taki stary sedan, też w klimatach lat osiemdziesiątych. No dla mnie największy sentyment to jest z tego Poloneza i właśnie jak zobaczyłem, słuchajcie, tego Poloneza, którego przed chwilą minąłem, to stwierdziłem, że ta gra musi być polska. Zacząłem szukać, znalazłem dwa polskie nazwiska, a potem poszperałem na Facebooku i się upewniłem na stronie wydawcy, nazywają się Inside Code, że jest to w stu procentach, no czy w stu procentach to nie wiem, ale na pewno polskie studio, bo na, tam za grafikę de facto była odpowiedzialna inna, słuchajcie, osoba, a policja już mnie nie złapie. Ha, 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 ha. No więc słuchajcie, ruszam do ostatniego wyścigu, który wam e, będę pokazywał. Potem jeszcze tylko e, kilka drobnostek i kończę moją recenzję. Ja w tej grze spędziłem e, dobrych e, kilka godzin e, i naprawdę jestem zajebiście zadowolony, że ją mam. E, przeszedłem, kupiłem. Naturalnie ja ją kupiłem za kilka zeta, mm, ale e, to są moje tajne jak na razie, bo potem wam w końcu kiedyś powiem. O, może powiedzmy, jak będzie stu subskrybentów na kanale, robię materiał, e, jak kupować tanio gry, a właściwie to będzie seria materiałów, bo tych sposobów jest kilka. E, no tutaj e, nie skupiam się już aż tak bardzo na jeździe, bo e, wiem, że jestem debeściak, który po prostu zrobi wszystkich. Gry samochodowe to jest mój duży e, tak zwany konik. E, wiem, że jestem w tym dobry. E, może zacznę robić jakieś materiały z kierownicą, bo e, posiadam w domu taką, e, ale no to nie w takich arkadowych gierkach. E, słuchajcie, mm, gra co fajne, ma edytor poziomów, e, więc e, możecie sobie tworzyć kompletnie własne trasy i uważam to za mega, mega kozacko fajną funkcję. Natomiast drugi typ gry w tej grze, no niestety, ale mi się nie podoba. E, mamy jechać e, jak najbliżej samochodów, dostajemy za to od jednej do trzech sekund do czasu mm, i zadaniem właściwie dla osiągnięć, jeżeli ktoś je lubi robić, jest to, żeby przejechać piętnaście takich odcinków. E, dodam, e, że turbo najbardziej opłaca się używać na prostych. Ja tego nie do końca teraz e, tę zasadę zastosowałem, e, bo chciałem ich tam dogonić, ale mm, E, no, nie zawsze, że tak powiem, e, znaczy jak grałem karierę, no to wszystko wygrywałem. Ważna, słuchajcie, informacja. W grze macie do zrobienia szesnaście misji. I co jest istotne, e, misje, do misji każdej możecie podejść tylko jeden raz, więc uwaga, słuchajcie uważnie, skupcie się. Jeżeli widzicie, że misji nie zrobiliście, bo nie przeminęliście taką znajdźkę, którą trzeba było podnieść, albo nie ukończyliście wyścigu na tej pozycji, co trzeba, albo nie zadaliście odpowiedniej liczby mm, zniszczeń dla jednego z przeciwników, po prostu robicie restart. W ten sposób nie tracicie e, kapuchy. Więc to jest mega fajna funkcja. E, jak widzicie, słuchajcie, tutaj e, to jest trzydziesty szósty wyścig, za który zarabia się, uwaga, spoiler, aż sto patyków, a jedno z osiągnięć to jest, żeby mieć bańkę na koncie. E, więc łatwo to zrobić, jak sami rozumiecie. E, tu mamy mapkę, e, wszystkie wyścigi. Ja, słuchajcie, do e, grindowania e, tego początkowego polecam wam, to była, to była, słuchajcie, ósemka, właśnie ta trasa. Dwa koła się dostaje, jest krótka, jak widzicie, ruch jest niewielki, policji jest mało. Ja na tym sobie wygrindowałem dwadzieścia pięć koła i kupiłem sobie wykokszony samochód. No a potem ten trzydziesty szósty wyścig i jak widzicie, stówka jest do zgarnięcia. Pokażę wam jeszcze wszystkie, że tak powiem, samochody wymaksowane. Możemy je naturalnie malować. Ups, właśnie wam pokazałem bonusowe auto, z którym się ścigacie i zwróćcie uwagę na parametry jego. Uwaga! Tak, ma o jedną pozycję tutaj wszędzie więcej, dlatego jest tak przerąbanie wygrać finalny, słuchajcie, wyścig. DeLorean, klimatyczne autko, no jak widzicie, auta nie mają licencji, ale każdy widzi, że to jest Porsche. Wow, sorry. To też klasyka lat osiemdziesiątych. No, wszystko jest bardzo, bardzo fajne i klimatyczne. No i tutaj, tak jak mówiłem, edytor poziomów, tryb na czas, no i ta kariera. A ja jestem, przypominam, Angel sześć sześć sześć, zostaw suba, skomentuj, kup tą grę. Dzięki za oglądanie, pozdro dla wszystkich, heja!